Z identyfikacją tego miejsca każdy Polak nie będzie miał najmniejszego problemu. To wzniesienie w regionie Latium wynosi ponad pięćset dwadzieścia metrów nad poziomem morza, a na jego szczycie położone jest opactwo zakonne założone w pięćset dwudziestym roku, którego bracia żyją zgodnie z regułą Orea et labora. Reguła owa wywarła fundamentalny wpływ na rozwój kultury, nauki i duchowości w średniowiecznej Europie. O tutaj właśnie bracia zakonni sobie mieszkają, żyjąc zgodnie z tą życiową, wyważoną regułą. Ale podobnie jak w poprzednim przypadku, sójka trafiła na taki czas i na takie miejsce i o takiej porze, że zdecydowała się wam pokazać tereny wokół. I tak jak poprzednio poleca obejrzeć na większym ekranie i w wyższej rozdzielczości. Ale najpierw, tam na dole z prawej, najpierw trzeba oddać godnym należny im hołd, gdyż to właśnie to miejsce w czasie drugiej wojny światowej było strategicznym punktem w tak zwanej linii Gustawa.
Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni.
Tak, wiem, że chcielibyście jeszcze posłuchać, ale nie da się, bo YouTube wycina wszystkie dalsze dźwięki z uwagi na ograniczenia licencyjne.
A z tymi makami to chyba jednak jest jakaś ściema lipa, bo żadnego tutaj sójka nie znalazła. Na zboczach znalazła natomiast moguncję, jadalne owoce kaktusa, które dojrzałe przybierają często właśnie czerwoną barwę. Niestety nie mam tutaj żadnej, żeby wam pokazać, ale jakbyście tutaj byli, to czasami ich nie zrywajcie, bo nie wolno. A poza tym sójka znalazła również w pobliskiej okolicy oleandra pospolitego, tworzącego swoistą sobie grupę nerium, która to jest silnie trująca również w dotyku. Ten możecie zobaczyć na moim krótkim szorcie, ale zaznaczam z góry w tym miejscu, że informacja ta nie do końca jest sprawdzona i może być błędna, bo sójka lubi sobie podziubać, ale botanikiem to ona nie jest. No i jak wam się podoba to miejsce? Pyta sójka.